Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie na temat obsługi klienta premium i w jaki sposób w ogóle obsługiwać klienta, tak by klient wyszedł po Waszej sesji po prostu zachwycony. I teraz to jest taki temat, który niby jest oczywisty, a no przecież wszyscy obsługujemy klientów, no to po co się tam jakoś wielce nad tym zastanawiać, nie? I ja rozumiem jeszcze osoby, które zaczynają, no jakby kompletnie mogą z tym nie mieć do czynienia, nie wiedzą, jak się do tego zabrać, ale też ja tutaj będę mówić do osób, które robią to też od wielu lat, dlatego że jest wiele rzeczy, o których zapominamy, których w ogóle nie implementujemy do naszej obsługi klienta, co niestety może szkodzić zarówno naszej sprzedaży, jak i przede wszystkim satysfakcji naszego klienta i tego, czy ten klient nas w ogóle później poleci dalej, co będzie o nas mówił, jakie wrażenia mu zostaną po sesji zdjęciowej, po całym przeżyciu, bo sesja zdjęciowa to nie jest tylko sam moment sesji zdjęciowej, jest to dużo więcej, są to przygotowania przed, jest to odbiór po, jest to cały zakres tego, co się dzieje od pierwszego właściwie kontaktu z naszym klientem do samego końca. I teraz ja sobie rozpisałam tutaj kilka takich podpunktów, więc będę sobie zerkała, które warto wziąć pod uwagę w trakcie w ogóle tworzenia przeżycia dla naszego klienta, a które zwiększą Wam też prawdopodobnie bardzo w duży sposób, nie dość, że satysfakcję właśnie Waszego klienta, to jeszcze zwiększą Wam później zarobki, dlatego że jest bezpośrednie przełożenie tego, w jaki sposób my traktujemy naszego klienta, jak on się czuje w trakcie całego przeżycia, jest przełożenie na pieniądze, które później wydaje. I teraz od czego to jest zależne? Od zaangażowania. Im więcej zaangażowania jesteśmy w stanie jakby dać naszemu klientowi, tym lepiej dla naszej sprzedaży. Jest coś takiego, że kiedy my wybieramy coś, my jako klienci, powiedzmy, że jestem klientem, jeżeli ja mam szansę ku temu, żeby na przykład wybrać sobie rzeczy do nowej kuchni, zaprojektować blaty, na przykład ustawić w odpowiedniej kolejności rzeczy tak, żebym ja się czuła w tej kuchni dobrze, kupić sprzęt, który w tej kuchni będzie mi służył ku temu, co ja lubię gotować na przykład, tak? Im więcej kroków ja jako klient podejmę ku wyborom wykonywanym w trakcie, tym lepiej dla kogoś, kto to sprzedaje, dlatego że ja sama, dopasowując sobie to, czego ja chcę, czego ja pragnę, co najbardziej mi się podoba, z dużą chęcią wydam większe pieniądze Bo wiem, że to, co wybrałam, jest dla mnie idealne. To jest dokładnie to, czego ja pragnę. A to jest coś, o czym my zapominamy, słuchajcie, że tak naprawdę to nie o to chodzi, że no, ja jestem fotografem, jestem artystą, więc muszę zrobić wszystko w 100% tak, jak mi się podoba. Okej, masz robić tak, jak ci się podoba, ale musisz pamiętać też o tym, że jeżeli nie będziesz tego wykonywał pod klienta również, jeżeli nie zderzysz tych dwóch rzeczy ze sobą, czyli to, czego klient pragnie i to, co ty możesz klientowi dać, jeżeli tego nie zderzysz, klient będzie niezadowolony i stwierdzi, no fajnie, ładne zdjęcia, ale ja kompletnie się nie czuję na nich tak, jakbym chciał bądź chciała. I ja już miałam kilka klientek, które przyszły do mnie po sesji kogoś innego, gdzie kompletnie nie czuły się jak one. Te zdjęcia w ogóle nie było takiego połączenia między tym, jakie te osoby są, a jaka ta sesja wyszła. Ta sesja pokazywała ich kompletnie nie tak, jak trzeba. Obsługa była niedokładna, klient czuł się taki trochę jak na taśmie. To się nie może wydarzać. Jakby jeżeli robicie sesję zdjęciową, nieważne, czy to są ceny bardzo standardowe, czy to są już ceny, które podchodzą pod 1000 i wyżej i wchodzą na premium i tak dalej, to ty musisz pamiętać o tym, że przede wszystkim robisz tą pracę dla klienta, a nie tylko dla siebie. Owszem, rób tak, żebyś był zachwycony efektem, ale pamiętaj, że to wszystko musi być zgodne z tym, co robisz dla swojego klienta. I teraz powiemy sobie tutaj troszeczkę o tych takich kilku podpunktach, które warto, naprawdę warto, jak nie dodać, bo jeżeli tego nie masz, to powinieneś je dodać, to poprawić u siebie, jeżeli je już masz ze sobą w ramach twojej obsługi. No więc pierwsza rzecz to jest, tak jak mówiłam, zaangażowanie, czyli dajemy możliwość wyboru przez naszego klienta, czyli nasz klient musi mieć możliwość porozmawiać z Tobą na temat tego, co będziecie robić, jak to będzie wyglądać, jakie efekty ten klient chce, czego on potrzebuje, do czego on to potrzebuje, jak on to wykorzysta później i tak dalej. Więc tutaj ja na przykład robię to bardzo często na konsultacji, no zawsze to robię, na konsultacji. W trakcie konsultacji rozmawiamy o tym właśnie, czego klient potrzebuje, po co on to w ogóle robi, jak on chce na tych zdjęciach wyglądać, jakie wrażenia chce sprawiać. Jest mnóstwo rzeczy, o które możesz zapytać, tak, żeby zaangażować klienta. I to jest fajne, bo klient przychodzi do ciebie i on przez to, że ty zadajesz mu pytania, czuje się zaopiekowany. On wie, że to, co ty mu dasz, to będzie dokładnie zgodne z tym, czego on potrzebuje. I nawet jeżeli przyszedł do ciebie tak nie bardzo wie, czego chce, to ty poprzez zadawanie mu pytań jesteś w stanie sprawić, że ten klient po prostu zaczyna wiedzieć, czego on potrzebuje. Bo my zawsze gdzieś tam z tyłu mamy, no bardziej wolałabym na przykład wyglądać na osobę, która jest, no nie wiem, sympatyczna, dostępna, profesjonalna. I każdy z nas ma w głowie coś takiego, co byśmy chcieli pokazać innym poprzez swój wygląd, na przykład na zdjęciach właśnie, przy naszych usługach, prawda? Więc dajemy się klientowi pod względem tego, co on chce wybrać, jak to ma wyglądać. Dwa, zaangażowanie też fajnie się kreuje na przykład w trakcie konsultacji stylizacyjnych, które się robi, które ja na przykład robię, większość naszych studentów szkoły sprzedaży, szkoły konsultacji robi konsultacje stylizacyjne, w których tak naprawdę klient pomaga mi w wyborze stylizacji dla niego. Ale to do tego zaraz przejdziemy jeszcze, bo mam jeszcze inny podpunkt, który będzie o tym mówił. Dobra, pamiętamy, im większe zaangażowanie, tym większa satysfakcja później klienta. Im większa satysfakcja klienta, tym większa później sprzedaż końcowo. I to jest super, bo ktoś, kto więcej czasu i swojej uwagi włożył w coś, zawsze zainwestuje większe pieniądze w to. I to jest główna zasada, musisz o tym pamiętać. Jeżeli nie angażujesz swojego klienta, tracisz naprawdę, tracisz bardzo dużo. To jest raz, że zarobkowo, dwa, tracisz satysfakcję klienta, tracisz zadowolenie z usługi i z przeżycia, które tam powinno być bardzo dopracowane. I to też powoduje, że klient cię nie poleca na przykład, albo stwierdza, to było fajnie. A nie chcesz, no było fajnie. Chcesz, wow, było super, było po prostu tak, że ja chcę, nie chcę stamtąd w ogóle wychodzić, ok? Czyli mamy zaangażowanie i satysfakcję. Ok, kolejną rzeczą, którą warto jest zapamiętać, to to, że jeżeli klient przychodzi do Ciebie jako do eksperta, jako do osoby, która zna się na fotografii, nieważne czy tą fotografię robisz od paru miesięcy, czy robisz ją od wielu lat, klient przychodzi do Ciebie, dlatego że on ufa, że Ty już coś wiesz, znasz się trochę na tym temacie, wiesz więcej niż on przede wszystkim. Czyli wystarczy, że wiesz więcej niż on i on chce jakby Tobie powierzyć zrobienie czy to jego wizerunku, czy ma być to sesja portretowa, sensualna, rodzinna, nieważne, to nie ma kompletnie znaczenia. Chodzi tutaj o to, żebyś to Ty wykazywał tak zwane zaangażowanie z własnej strony i zdejmował przeszkody dla Twojego klienta. O co chodzi z tym zdejmowaniem przeszkód? Klient, który nie ma pojęcia na temat robienia sesji zdjęciowych, on nie wie, jak on się ma przygotować, więc Ty musisz go kierować, musisz mu pokazywać, ok, to trzeba to zrobić, to załatwić, na przykład to zrobić, tamto zarobić również. <laughs> W każdym bądź razie Twój klient nie powinien być obarczony, go wysyłasz do fryzjerki czy wizażystki hen, hen daleko od Twojego studia, idzie czy tam jedzie przez korki, zestresowany, wkurzony, że się właśnie zaraz spóźni na sesję zdjęciową i nie możesz do tego doprowadzić, że ten klient przyjedzie, będzie wkurzony na maksa, nie dość, że na korki, może na wizażystkę, bo może coś nie zrobiła dokładnie, a ty nie miałeś nad tym kontroli. I może być tak, że po prostu będzie ogólnie zdenerwowany, bo nie ma spójności, nie ma wygody, nie ma, właśnie, to jest przeszkoda, to jest kolejna przeszkoda, którą klient musi pokonać. Nie dajemy klientowi opcji pod tytułem załatw sobie hotel, Tam zrobimy zdjęcia, to jest na twojej głowie. <laughs> Jakby okej, no jeżeli robisz to mega tanio i masz w nosie klienta, super. No to niech sobie klient załatwi, spoko. Ja jestem na przykład bardziej ku podejściu, że jeżeli oferuję coś, co jest droższe, lepsze, to z automatu zdejmuję przeszkody z mojego klienta, czyli sama to załatwiam, bądź mam kogoś, kto to załatwi za mnie. Nie zwalamy tego na głowę klienta, klient czuje opór. I co jest najgorsze, klient w ogóle zanim kupi od ciebie sesję zdjęciową, jeżeli nie ma w tym doświadczenia, nie zna się na tym, nie wie co, jak, gdzie, po co, jak to wygląda w ogóle, jakie są ramy współpracy z fotografem, to jeżeli on będzie miał dużo takich niewiadomych w głowie, a ty nie zbijesz ich od razu przy pierwszej rozmowie, to on po prostu może nie kupić tej sesji. A już co najgorsze, kiedy dojdziemy do cennika, nieważne czy on jest niski czy wysoki, stwierdzi, że to nie dla niego, bo on nie czuje się po prostu spokojny w związku z organizacją, z logistyką tego wszystkiego. On tego nie ogarnia i dla niego to jest za dużo, więc absolutnie zdejmujemy z naszego klienta wszystkie organizacyjne rzeczy na tyle, na ile się da, aczkolwiek są też wyjątki i też za chwilkę Wam powiem, jak taki wyjątek może wyglądać. Kolejna rzecz, moi drodzy, czyli tak zwane prowadzenie, czyli prowadzisz klienta. Nie mówię tu o tym, że masz go trzymać za rączkę i go prowadzić jak na spacerze. Nie. Tu chodzi o to, że jeżeli jesteś w trakcie sesji zdjęciowej, to ty jako osoba, która wchodzi na plan, jesteś tak zwanym reżyserem wszystkiego. Będąc fotografem, wchodzisz w rolę reżysera, ok? I nieważne, czy masz asystenta, który ci ogarnia światło, czy go nie masz, czy sama to robisz. Nieważne, czy masz wizażystkę, czy sam malujesz. I jakby nieważne jest, z kim pracujesz, czy ten ktoś jest doświadczony już i umie pozować, czy nie, ty masz go prowadzić. I teraz, co jest ważne w prowadzeniu człowieka, to jest to, żeby przejmować całkowicie inicjatywę i w momencie, kiedy jesteś na planie, to ty wszystkimi sterujesz. U mnie zazwyczaj jest osoba od makijażu, fryzury, która w 100% wie, że ja owszem ufam tej osobie, ale jeżeli cokolwiek gdzieś, jakkolwiek widzę, że na przykład klient nie do końca widzi siebie w danej rzeczy albo w danym makijażu, to ja to zmieniam, mówię: ok, słuchaj, zróbmy to trochę bardziej w tą stronę. Więc musicie cały czas panować nad sytuacją, to jest raz. Dwa, sytuacja pozowania. Im więcej mówicie, co jest bardzo ważne, tym lepiej i bezpieczniej czuje się wasz klient. On nie chce być i stać przed obiektywem, a wy stoicie za aparatem i macie ciszę. Dla nich to jest taki dyskomfort, oni nie wiedzą, co oni mają robić. Oni nie mają pojęcia, oni są przerażeni, słuchaj. Oni To jest dla nich tak jakbyś po prostu, nie wiem, no nie wiem, wyobraź sobie, że ty nigdy w życiu nie pozowałeś, stajesz i ktoś mówi, dobra, pozuj, albo stój. A ty tak, już, lewo, prawo, co mam zrobić? Uśmiechnąć się, patrzeć do ciebie, w bok, w lewo, gdzieś, w ogóle, co ja mam zrobić? Nie można dopuszczać do tej sytuacji. To jest bardzo duży dyskomfort dla twojego klienta i przede wszystkim dla ciebie później to robi bardzo źle, dlatego że nie jesteś w stanie uzyskać odpowiedniej pozy, to jest raz. Dwa, nie jesteś w stanie wydobyć maksa ze swojego klienta. Taka sytuacja, że ty puszczasz i dajesz możliwość klientowi pozować, jest już ewentualnie na samym końcu, gdy klient, jest taki moment na sesji, gdzie klient po prostu sam zaczyna pozować i to już jest moment, kiedy całą robotę wcześniej zrobiłeś, czyli cały czas mówiłeś, cały czas sterowałeś ciałem, mimiką, stanem emocjonalnym, wszystkim, ok? Czyli robiłeś to już wcześniej. Sesja działa... <coughs> Przepraszam najmocniej. <coughs> Wybaczcie, kochani. <clears throat> Taki dzień.
To live, to może się wszystko wydarzyć.
To live. Wszystko się dzieje. Więc jeżeli ten wcześniejszy moment po prostu był rozkręcony i wy prowadziliście tego klienta, on czuje się naprawdę zaopiekowany wtedy, on mówi, okej, dobra, to ja w sumie nic nie muszę umieć i to jest dla nich super, nie? Wy go sadzacie na przykład na standzie i on po prostu widzi, że to, co robi, jest okej, bądź nie. Teraz co jest ważne, kiedy klient pozuje i wy mu mówicie, nie, nie, nie tak, nie, nie tak, w ogóle nie, w tą stronę, inaczej. To klient ma taki, Jezu, no to ja już nie wiem jak, to ja już nie wiem, co ja mam robić. Ale to jest nieważne, dlatego że wy musicie zaczynać mówić przede wszystkim o tym, co jest fajne, co jest dobre u klienta, co zrobił dobrze i sami sterujecie klientem. W jaki sposób sterować klientem? Myślę, że przedstawię Wam to na którymś innym live'ie. Natomiast jest wiele sposobów, które bardzo ułatwiają tak zwane prowadzenie klienta, takie na żywo prowadzenie klienta, które przy pomocy rąk i waszego ciała, spojrzeń waszych i tak dalej, może bardzo urealnić jakby osobę, która jest przed obiektywem. Dwa, pokazać jej najlepsze, atrakcyjne cechy i pokazać to, że dana osoba wie, co robi, wie, kim jest, zna się na tym, co robi i staje się taką mega atrakcyjną właśnie, mega atrakcyjną dla odbiorcy, który później patrzy na zdjęcia, ale przede wszystkim dla samych siebie są atrakcyjni, bo pamiętajcie, ludzie kupują siebie. Jeżeli dobrze będą wyglądać, dobrze się będą czuć zarówno przed obiektywem, jak i na zdjęciach, kupią więcej. I tu naprawdę robi to dużą robotę. Nie jest to jedyna opcja, ale to jest bardzo ważne, że w trakcie prowadzenia jesteście w stanie zwiększyć sobie po prostu przyszłą sprzedaż.
Kolejna rzecz, przekazywanie odpowiedzialności. To jest jeden z elementów, który ja uwielbiam, słuchajcie. Przekazuję odpowiedzialność za jakąś daną rzecz na mojego klienta. I teraz ja wcześniej mówiłam, że nie warto zwalać na klienta jakiegoś elementu organizacyjnego. Okej, nie warto, jeżeli go z tym zostawiacie samych całkowicie i kompletnie. Ale jeżeli wcześniej przygotujecie swojego klienta, tak jak ja to robię na konsultacjach stylizacyjnych i mówię, słuchaj, jeszcze przed nimi właściwie, mówię, słuchaj, <clears throat> weźmiesz swoje ubrania, wyjmiesz je wszystkie na wieszak albo porozwieszasz je na swoich zasłonach w domu i zrobisz mi pokaz tego, co jest. Nie oceniasz tego, robisz to po prostu i zrobisz mi pokaz. Okay? My w tym momencie oddajemy całkowicie odpowiedzialność za jedną taką rzecz, która będzie mega zabawą dla waszego klienta. I w trakcie takiej konsultacji, słuchajcie, stylizacyjnej klient ma mega zabawę. Bardzo to angażuje, bardzo to sprawia, że mamy możliwość jakby zapanowania nad tym, ile energii klient włoży w to, co właśnie się dzieje. A to jest świetne i to się bardzo przekłada zarówno na satysfakcję, na zabawę, na fun, na to, że później po prostu macie poleceń i to tyle, bo one o wszystkim mówią koleżankom później, że no, bawiły się świetnie, jeszcze robiły pokaz i w ogóle masakra była, było super. Więc oddajemy w takich małych rzeczach odpowiedzialność za no, pewne elementy swoim klientom i to jest świetne, więc używajcie tego. Pomyślcie tylko, żeby to nie było za trudne dla klienta, to ma być całkiem proste, wcześniej poprowadzone i raczej proste zadanie. Dalej, co my tu jeszcze mamy? Okej, 100% uwagi na Twojego klienta. Ważne w trakcie przygotowań do sesji, jak i w trakcie samej sesji. Przygotowania, czyli makijaż, nie mówię jeszcze o przygotowaniach wcześniejszych przed sesją kompletnie, tylko przygotowania pod tytułem właśnie makijaż, fryzura jest robiona, tam stylizacje są na przykład szykowane i zaraz się klient ubiera. Jeżeli ty w trakcie <clears throat> plotkujesz ze swoją wizażystką na jakieś tematy niezwiązane kompletnie ze swoim klientem, to klient czuje się, jakby był właśnie olany. To jest coś, czego ja zawsze zabraniam, jeżeli jestem z moją wizażystką i po prostu zaczyna się dziać jakiś temat, jeżeli chcę porozmawiać na jakiś temat już gdzieś, o czymś, o czymkolwiek, co nie jest związane bezpośrednio z klientem, to zawsze włączam moją klientkę bądź klienta do towarzystwa i razem rozmawiamy na dany temat. To jest bardzo ważne, żeby zawsze tą osobę do rozmowy włączać i zawsze kontynuować. To też fajnie rozluźnia przed sesją. Osoba, która ma pozować za chwilę, czuje się taka bardziej w gronie, zostaje przyjęta do grona, czuje się, jakby była po prostu w rodzinie I to jest mega ważny element, więc pamiętajmy, nie stoimy nad kimś, niech osoba niech nie robi makijażu i po prostu niech plotkuje na jakiś temat, bo ta osoba, która tam siedzi, czuje się wykluczona, czuje się zaniedbana, czuje się, <clears throat> no jakby ktoś o niej przed chwilą zapomniał. Usługa premium zwłaszcza wyróżnia się tym, że jest 100% uwagi na klienta. My pytamy klienta, jak się czuje, co tam u niego słychać, co się ostatnio działo, angażujemy w rozmowę. To jest bardzo fajne. Przede wszystkim sami byśmy chcieli być tak obsługiwani, że ktoś po prostu dba o nas, że pyta nas. Są też osoby, które na przykład wolą mieć większą ciszę i to też szanujmy, ale jeżeli widzimy, że zaczynamy angażować w rozmowę i ta osoba sama się rozkręca i mówi na swój temat, to staramy się, żeby to jednak było zawarte, dlatego że to jest bardzo korzystne po prostu, jeśli chodzi o satysfakcję właśnie z całego przeżycia. Co tutaj jeszcze mamy? Ostatnią rzecz, jaką chcę Wam jeszcze powiedzieć, to jest taka rzecz, którą ja odkryłam lata do tyłu i to jeszcze na samym początku, kiedy zaczynałam wchodzić w tak zwaną naukę Neurolinguistic Programming. Pamiętajmy taką ważną zasadę i to jest ostatnia zasada, którą Wam dzisiaj mówię. Emocja, z którą zostawimy naszego klienta, będzie pierwszą emocją, którą klient wywoła, jeżeli tylko u siebie w głowie, w swoim stanie, jak będzie o tobie pamiętał. Czyli jeżeli on sobie o tobie przypomni, to masz gwarantowane, że on sobie przypomni ten ostatni moment, tą najlepszą bądź najgorszą emocję, z jaką zostawiłeś swojego klienta. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby wasz klient, czy to na początku, czy na samym końcu, czuł się cudownie, zawsze. I pamiętajmy, jeżeli cała sesja była świetna, przeżycie było doskonałe, wszystko dopracowaliście, a na samym końcu gdzieś coś nie zgrzyta, zrobicie coś źle, nie wiem, powiecie coś, co, nie wiem, czy obrazi mega klienta, czy spowoduje, że po prostu czuje dyskomfort, pospieszenie, bądź coś, co przerwie jakby ten taki dobry stan, dobre emocje, to możecie być pewni tego, że niestety, ale wasz klient, jak sobie o was przypomni, to będzie pamiętał tą rzecz jako pierwszą. Więc nie robimy złych <laughs> rzeczy, nie robimy, nie jakoś, staramy się traktować do samego końca, do samego wyjścia klienta go w ten sposób, żeby czuł się po prostu zachwycony. On ma wyjść od was jak na skowronkach, z piersią do góry, pewny siebie, pewna siebie, zachwycona, po prostu oczarowana, oczarowany. I nieważne, czy to klient biznesowy, bo ja fotografowałam i osoby, które są na mega wysokich stanowiskach, jak i osoby prywatne, słuchajcie.
Nie ma to kompletnie znaczenia. Każda osoba zasługuje na jak najlepsze traktowanie do samego końca i nawet i po usłudze oczywiście również, bo to też jest ważne, czyli usługa i obsługa po sprzedaży, po sesji zdjęciowej jest również mega ważna, ale pamiętajmy, że ta emocja na samym końcu musi być doskonała, więc bądźcie dobrze, pozytywnie nastawieni, nie narzekajcie na jakieś tam swoje życiowe rzeczy, starajcie się unikać negatywnych tematów, absolutnie nie wchodźcie na tematy polityki i w ogóle takich rzeczy, absolutnie nie pozwalam, to jest dramat. Nie wchodzimy w to, robimy wszystko, żeby ten klient do samego końca czuł się zadbany, zaangażowany, że on ma 100% waszej uwagi. On się po prostu czuje, mówię, niesamowicie, wspaniale, dobrze i to jest tak naprawdę najważniejsze. Także moi drodzy, mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiedziałam, dużo Wam da bądź dało. I kochani, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania bądź macie jakieś tematy, które chcielibyście poruszyć, to zapraszam, piszcie pod spodem, bądźcie z nami i co? I czekamy do kolejnego odcinka. Tym razem życzę Wam wszystkiego dobrego i co? Dużo, dużo, dużo zdrówka. <laughs> See you next time. Buziaczki. Pa!